Przygotowałam dla Was czytania dla słonecznych, księżycowych i ascendentalnych przedstawicieli znaku. Zapraszam do słuchania, polubiania, do subskrypcji i dzielenia się treścią.
Witam Was, Wagi, w Waszym czytaniu na lato. Przygotowałam dla Was 2, 4, 6, 8, 9 kart. Najwięcej macie kart ze wszystkich znaków, ze wszystkich faz zodiaku. Skąd te dodatkowe karty? Czy nie jesteście poskładani z większej ilości elementów w lecie, może trochę bardziej rozproszeni na różne kawałki niż zwykle? Tak może być. Elementów może być więcej. Jakby więcej drobiazgów, jakbyście byli trochę bardziej skomplikowani niż zwykle, jakby wasze życie składało się z różnych części, z wielu części, więcej niż zwykle. Jedno na drugie się nakłada, znów coś się nakłada, coś z czegoś wynika, coś jest częściowo zakryte, ukryte, niewidoczne. Ma drugie dno, ma kolejną warstwę. Takie może być wasze lato. Trudno może być odnaleźć się w zawiłości tych elementów. Wiele z tych kart jest odwróconych. To mogą być sprawy z przeszłości, już nie całkiem tak aktualne. To mogą być tematy, do których wracacie. I takie, które warto byłoby też już porzucić, przekształcić. Nie zostawiać takimi, jakimi są obecnie. Nie ma tu wielkich dramatów. Może być trochę smutku, takiego jakby smutku z powodu czegoś, że coś się wylało, czego już nie możecie zebrać. Ale za wami, jak się odwrócicie, jest coś, co cały czas jest pozytywne. I może to dotyczyć jakiejś formy Partnerstwa, ale takiego bardziej rodzinnego, gdzieś, gdzie było bardzo radośnie, a może gdzieś jednak pod tym jest ta radość. Tylko trzeba by było gdzieś to dostrzec. Może powinniście się jakoś obrócić, żeby ta radość, a może właśnie nie, może patrzycie na coś, co jest radosne i wam się wydaje, że tu jest taki dramat, bo coś się rozlało. Gdzie jest ta radosna sfera, taka trochę rodzinna, trochę partnerstwa, tańczące dzieci, ludzie, którzy rozkładają ręce, żeby witać się z kimś. A wy niejako za ich plecami stoicie i pochylacie się. Może trzeba by było kogoś objąć, zamiast stać tak całkiem samemu. Może przejść tym mostem na drugi brzeg, jakbyście byli nie z tej strony rzeki i powinni przejść na drugą i na tej drugiej stronie może was czekać coś bardziej radosnego. Tu są tematy takie powiązane. Jedno jest widoczne, a drugie trochę bardziej jest gdzieś pod spodem. Nie bardzo wiadomo, z kim tu mamy do czynienia. Ci ludzie mają twarze odwrócone, zasłonięte. I o tyle, o ile tu podejrzewam, że twarz ta jest smutna, przynajmniej początkowo, to tu, jako że karta jest w pozycji prostej, możemy spodziewać się radości na twarzach tych ludzi. Ale może to są jacyś nieznajomi. Może pojawić się taki smutek trochę, ale może być i radość.
Może być to jedno z drugim powiązane, gdzieś przy sobie, jakby połączone tym mostem. Bo z tyłu coś jest, tutaj coś jest. Może trzeba by było wziąć, obrócić się, wziąć to, co macie, przejść gdzieś, gdzieś ruszyć, jakby na drugą stronę mostu, może nawet dosłownie. I tam okaże się, że tych kielichów będzie więcej. Ale na razie jest to nieco ukryte. I to może być bardziej ukryte, mniej widoczne. Podobnie warstwowość mamy tu przy czwórce kielichów, która w ogóle wygląda, jakby była podstawą wszystkiego. I odnoszę wrażenie, że to jest wasz główny kierunek, jeśli chodzi o to, co mam robić, na czym się skupić latem. Wygląda, że trzeba się zatrzymać. Możliwe, że dosłownie trzeba będzie oprzeć się o drzewo i przysnąć, albo o coś innego, przymknąć oczy i gdzieś może uspokoić swoje emocje. Jeśli w jakimś towarzystwie, to takim nieabsorbującym kogoś, kto może być jak taki silny pień drzewa, którego konary możecie się wtulić i przysnąć, poczuć się bezpiecznie nawet w otwartej przestrzeni. Różne radosne, wesołe i pozytywne istoty mogą chcieć dobić się do was. Albo gdzieś będą was obserwować, jak śpicie. Mogą chcieć się z wami skontaktować, ale niekoniecznie wy będziecie kontaktować się z nimi. One mogą być bardzo blisko. To są pozytywne stworzenia, które was otaczają, które mają was na oku, nawet jeżeli wy nie wchodzicie z nimi szczególnie w interakcję, to one wam nie przeszkadzają, ale nie za bardzo zareagujecie na nie. Ta kobieta w luźnym stroju ma na głowie takiego małego ptaszka. I ten mały ptaszek tak sobie siedzi, a jej to totalnie nie przeszkadza.
Nie zauważa tego. Prawdopodobnie wy będziecie taką postacią. Może się też zdarzyć, że ktoś bardzo dla was istotny przyjmie taką pozycję. Gdzieś na łące, gdzieś wśród przyrody, gdzieś z dala od zgiełku, gdzieś, gdzie dosłownie mogą rosnąć kwiaty, gdzie jest ciepło, gdzie nie musicie nosić butów. Wygodnie możecie przysnąć, to jest wam potrzebne. Może być tak, że przyśni się wam coś związanego z jakimś partnerstwem, które było widoczne dla innych i powiązane było z jakąś radosną sytuacją, czy świętowaniem, czy triumfem. Ale ten temat już jest w przeszłości. Możliwe, że sprawy zmieniły się i obróciły. To może się wam przyśnić, jak tak przymkniecie oczy. To nie jest temat, do którego możecie wrócić, tak coś czuję. To jest tylko coś, co może się wam przyśnić. Ale to jest tylko już wyobrażenie. I jak się obudzicie, to zobaczycie, że są wokół was te wszystkie pozytywne istoty, nawet jeśli tego już tutaj nie ma. Obudzić się możecie w równie wyjątkowo łagodnym otoczeniu, niegroźnym otoczeniu, spokojnym. I to jest to, na czym warto skupić swoją uwagę. Tutaj mamy buławy, tutaj też, tutaj jakieś działanie. Ale to działanie jest bardziej gdzieś w przeszłości. Macie tu znów działanie w przeszłości, dziesiątka buław. Buławy są w pozycji odwróconej, także uwaga na to działanie, bo ono raczej będzie dotyczyło czegoś, co już było i może przyjąć jakąś pokrzywioną formę, jeżeli będziecie usiłowali ten temat przywrócić.
W dziesiątce buław odwróconej ktoś coś próbował usilnie ogrzać, siebie może ogrzać. Ostatkiem sił próbował utrzymać jakiś płomień. Możliwe, że ten płomień zgasł. I teraz trudno jest zaznaczyć siebie, albo może to nawet przyjąć jakąś taką może egocentryczną postawę. Słońce. Jak wyrażacie siebie. Uważajcie, żeby nie spalić się teraz na słońcu, bo tak bardzo było wam zimno, może bardzo brakowało wam ciepła, tego, żeby ktoś was po prostu może ogrzał. Że możecie teraz troszeczkę się przypalić albo coś, może brakuje wam tego słońca. Uważajcie na ludzi, którzy mogą was przypalić, którzy mogą zbyt egocentrycznie postępować. I uważajcie dosłownie na poparzenia słoneczne. I zwróćcie uwagę, czy może nie jest tak, że za mało czy za bardzo gdzieś zaznaczacie siebie. Może jest problem z jakąś kreatywnością, z tym, żebyście byli widoczni w dobry sposób, jako wy. To jest powiązane z jakimś tematem emocjonalnym, do którego możliwe, że wracacie, z jakimś odejściem. Może wracacie do jakiegoś odejścia, do czegoś, co było. Może do jakiegoś planu, który był do realizacji, do czegoś, co chcieliście zrobić, wyglądaliście czegoś. Ale ostrożnie, bo może okazać się, że z tym już niewiele można zrobić. Albo trzeba to totalnie odwrócić, żeby miało to jakąś możliwą formę realizacji. Jak to muszę teraz tą szklankę obrócić, żeby móc się napić. Jakoś tak dziwnie ją schwyciłam. Tak dziwnie, że... Właśnie. Ten kielich dziwnie schwycony. Te emocje gdzieś Gdzieś nie tak ujęte, jakby ktoś wracał, trzymał tę buławę i doszedł do jakiegoś miejsca, gdzie był już kiedyś. I patrzył w stronę, w którą patrzył kiedyś i chciał coś zrobić, ale tego nie zrobił. Te tematy mogą gdzieś wracać. To robienie czegoś, ten plan już do realizacji, mógł być powiązany z tymże partnerstwem i z tym świętowaniem. To mogło być jawne, a przynajmniej dla jakiegoś grona osób. Oni mogli być jawni, możliwe, że ten pomysł też, chociaż pomysł już niekoniecznie, oni byli jawni. Obok tego mamy kogoś, komu wydaje się, że jest w stanie zarządzać wartościami. Nawet jeżeli jest w stanie, to w tej chwili robi to nie tak, jak trzeba. Może mieć doświadczenie w sprawach związanych z obrotem pieniędzmi. Zobaczcie, on obraca niejako tu tym pieniądzem, tą wartością, tym pentaklem, ale robi z nim coś nie tak. Usiłuje może coś zasiać albo przekazać komuś te swoje pieniądze, żeby coś zasiać, ale uwaga, stuk, stuk. Czy może powierza je właściwej osobie? Komuś, kto wydaje się jeszcze bardziej doświadczony, może bo jest starszy, ma taką długą brodę, ale to, że ktoś jest starszy, nie zawsze wskazuje, że umie czymś lepiej zarządzać. Tutaj to nie jest król. Może król nie powinien dawać mu tych swoich wartości. Może nic z tego nie wyrośnie. To jest ktoś taki mały. Może ma niewielki wpływ, pomimo że może być starszy. Uwaga, co robicie z tym, co jest dla was wartościowe, komu to powierzacie. Z kim jesteście niemalże niezauważalnie powiązani jak taką pajęczyną. To może być ktoś z waszej rodziny, ktoś powiązany z tą smutną sytuacją.
Ale niekoniecznie, może być to ktoś, kto jest jakby poniżej tej sytuacji, że jak jesteście tutaj, to gdzieś jakby u podstaw, gdzieś na dole jest jakiś taki temat związany z tymi wartościami, jakby coś wam tak przelatywało jak taka mucha. Mi teraz lato jest, no to latają takie stworzenia, jakby gdzieś was to męczyło. Jak zajmujecie się jednym, jak skupiacie się na emocjach, to jednak gdzieś ten temat tych kwestii materialnych czy wartości jest obecny. Wygląda na to, że w lecie powinniście odpocząć. Po prostu. Po prostu odpocząć i uspokoić emocje. Zatrzymać się, dać sobie w lecie czas. Czas na to, żeby się wyspać i odpocząć. Żeby wyśnić wasze sny, żeby te sprawy poobracać. Tu jest dużo emocji. Tu jest dużo elementów. Dajcie sobie to wszystko przerobić wewnętrznie. Może nie zawsze musicie spać, ale trzeba przymknąć oczy i to